Miło mi jest Was wszystkich tutaj widzieć. Większość, no, gro, większe grono jest naprawdę znane, niektórzy już z nami troszkę trenują. Spotkaliśmy się tutaj w celu otwarcia nowego miejsca na mapie Suwałk, nowego miejsca sportowego, klubu Biłbak Fight Club. Będziemy mieli treningi sportów walki, ale i nie tylko. Ale tak naprawdę to otwarcie to też realizacja jednego z naszych na pewno sportowych marzeń, ponieważ no, od, od, ja od ósmego, reszta pozostałej ekipy od szóstego roku życia zaczynaliśmy od sportu walki, wcześniej tylko karate. Następnie każdy przeszedł w swoim kierunku. Chłopaki trenują M M A, Ola również, ja pozostałem przy stójce. I z tej okazji chcieliśmy podziękować wszystkim, całej naszej rodzinie, która nas bardzo wspiera, w szczególności rodziców, którzy nas od samego początku wspierali. Chcieliśmy podziękować wszystkim przyjaciołom klubu, którzy nam pomagali otworzyć tak naprawdę to miejsce, wszystkim, którzy nas wspierają i nas dopingują. Startach i wszystkim, o których tak naprawdę zapomniałem. Dziękujemy również dla Roberta Dochoda, który pojawił się tutaj jako gość specjalny. Ja na co dzień mam przyjemność trenować z Robertem. Wiem, jak dużym jest mistrzem. Jest mistrzem Europy, jest mistrzem Polski, wygrał również Puchar Świata. Także ogromny szacunek, że jest na naszej sali. Takich gości chcemy, chcemy tutaj witać, a także chcielibyśmy powitać Rafała Kamińskiego. Tak naprawdę mojego trenera, tak, tak możemy śmiało mówić. Ja jestem pod czujnym okiem Rafała, u niego w klubie trenuję. Wiem, że też będę tą naukę przenosił tutaj na matę. Także Rafał, dziękuję pięknie za